Witam. Dzisiejszy temat to korespondencja seryjna, tworzenie list adresowych. Na początek musimy przygotować sobie właściwą bazę danych. W tym celu wchodzimy na stronę r rogacz kropka p l i przechodzimy do zakładki Word. <clears throat> Tutaj w dolnej części mamy przykładową bazę danych w arkuszu Excel. Pobieramy ten plik i zapisujemy w wybranym przez siebie miejscu, tak aby móc zapoznać się z dokumentem, który w tej chwili przedstawiam. Jak widać, mamy tutaj <clears throat> kolumny z nagłówkami, które będą później nazwami rekordów w naszej bazie danych. I będziemy filtrowali te dane z tej to właśnie tabeli. Otwieramy edytor tekstu, tworzymy pusty dokument i przechodzimy do karty korespondencja. W przypadku kopert adresowych wybieramy sobie koperty. Mamy tutaj domyślny rozmiar i ten pozostawimy. OK. Następnie w górnym lewym rogu możemy wpisać dane nadawcy. Następnie klikamy sobie w obrębie pola, gdzie będziemy wprowadzali dane odbiorców, czyli do kogo będziemy kierowali ten dokument, i tu musimy zaimportować naszą bazę danych. W tym celu klikamy Wybierz adresatów i użyj istniejącej listy. Szukamy miejsca, gdzie zapisaliśmy naszą bazę danych, otwieramy i zatwierdzamy guziczkiem. Jak widać, tutaj pojawił się jedynka z określonej ilości rekordów. Możemy te rekordy zmieniać i za chwileczkę wstawimy je do naszego dokumentu. Wybieramy wstaw pola korespondencji seryjnej i tutaj, tak jak pokazywałem przed chwilą, pojawiły się nazwy rekordów, czyli nazwy kolumn w Excelu. Wprowadzamy sobie tytuł, odstęp, imię, odstęp, nazwisko. Przechodzimy do następnego wiersza. Tu wprowadzimy ulicę, i w następnym wierszu kod pocztowy oraz miasto. OK. Nasz dokument jest praktycznie gotowy. Klikniemy sobie na podgląd wyników i widzimy, że tutaj mamy już zaimportowane informacje z bazy danych. I na koniec rzecz najważniejsza. Musimy z tego jednego dokumentu będącego projektem utworzyć poszczególne strony. W tym celu koniecznie klikamy na przycisk Scal i zakończ. Edytuj poszczególne dokumenty. Program spyta nas, co mamy zrobić. Klikniemy sobie wszystko, OK i czekamy, aż ten dokument zostanie wygenerowany. Jak widać, mamy tutaj dwieście dwa rekordy. Sprawdzamy, czy są te strony. OK. I pozostało nam ten właśnie dokument zapisać pod nazwą listy adreso, adresowe. OK. I to jest nasz dopiero wyjściowy dokument. Drugi, który możemy stworzyć na bazie istniejącego już dokumentu, to wyfiltrowane rekordy. W tym celu wybieramy edytuj listę adresatów i tutaj możemy zastosować odpowiednie sortowania, filtry i tak dalej. Jeśli będzie nam zależało na wybraniu osób z miast będących na Pomorzu, wybierzemy sobie pole miasto równe i mieliśmy Gdańsk, teraz operator lub, ponownie miasto równe, równe Szczecin lub miasto równe Koszalin. Koszalin. OK. Zatwierdzamy OK. No i teraz popatrzmy, ile mamy rekordów. Ostatni rekord w tym przypadku to rekord numer dziewiętnaście. Zatem liczba rekordów się nam zmniejszyła. Jeśli będziemy sobie przeglądali, widzimy, że są tutaj jedynie osoby z tych miast, które żeśmy wybrali. No i ponownie musimy ten dokument sobie scalić, czyli ponownie zakończ i scal, edytuj poszczególne dokumenty, wszystkie rekordy nas interesują, klikamy OK i sprawdzamy.
czy ukazały się wszystkie nasze rekordy. Mamy dziewiętnaście i ten dokumencik, ten właśnie scalony, zapisujemy pod nazwą listy adresowe Pomorze. Zapisz. Nasze dwa dokumenty są gotowe. Przypominam tylko, że najważniejszym elementem jest w czasie pracy zakończenie tego dokumentu i scalenie. Zawsze wybieramy sobie edycję poszczególnych dokumentów, bądź jeśli chcemy takie koperty od razu wysłać na drukarkę, możemy wybrać drukuj dokumenty. Dziękuję za uwagę.